Destiny Divine, witam i zapraszam do czerwcowego rozkładu ogólnego kart Tarota, zodiakalne, ascendentalne i księżycowe panny. Rozkład ten wykonuję w tym miesiącu, miesiącu czerwcu, moimi ulubionymi kartami talii Barbieri Tarot. Witam Was wszystkich jeszcze raz i zapraszam do wspólnego tutaj, bo oczywiście to będzie za chwilę przed Wami, odczytu kart Tarota. Ok, zaczynamy. Dobrze, sytuacja na ten miesiąc, wyzwanie, przyczyny, co odchodzi do przeszłości, ale ma wpływ, co jest w Waszej głowie, z celem, połowa miesiąca, jaźń, otoczenie, zagrożenia, szanse, wynik końcowy, rada. Tło tego czytania. Do tego czytania to jest potrzeba odpoczynku, regeneracji, e, takiego poukładania sobie myśli, karta takiego znużenia, wyczerpania, po prostu czegoś jest za dużo u Was już, czegoś, to wymaga, krótko mówiąc, tego, żeby odpocząć. Czwóreczka, czwórka e, mieczy ma przekaz po prostu odpocznij, odpocznij, odłóż, że tak powiem, szczególnie coś, co Was ogranicza. I tu macie, moi drodzy, kolejną czwórkę, tym razem czwórkę kielichów i to jest tym bardziej podkręcenie tematu tego odpoczynku, po to między innymi, żeby zmienić perspektywę, tak, bo cztery, cztery, cztery kielichy mówi o karcie wyczerpania, o takim wyczerpania zasobów, o tym, że jeżeli <clears throat> odpoczniecie, tak, jak, jak w czwórce, czwórce, czwórce mieczy, to mm, dostrzeżecie szanse, dostrzeżecie okoliczności sprzyjające i uspokoicie Wasze nerwy, uspokoicie Wasze emocje i da Wam to, bo tutaj wystarczy, spójrzcie tylko, żeby te, ta postać tylko głowę przekręciła na drugą stronę i już widzi gwieździste niebo, które daje taką perspektywę w tym momencie, no, nową perspektywę przede wszystkim i, i daje perspektywę, no można powiedzieć, że no, piękne rozgwieżdżone niebo to, to, to marzenia, to, to nie ma rzeczy niemożliwych. Okej, dobra. Wasza e, wyzwanie dla Was, tak, w tym miesiącu e, to, moi drodzy, czwórka, e, przepraszam, to jest giermek monet. Giermek monet to są, to są informacje, to sprawy związane z finansami, z pracą, być może, tak, to są jakieś niewielkie pieniądze, które, <laughs> z którymi, które być może do Was idą, ale mówiące o tym, że też, że jesteście na dobrej drodze, jesteście na, na drodze, która może budować dla Was perspektywę, która da Wam, że tak powiem, szansę no, kolejnie większych pieniędzy w kolejnym kroku, tak.
Także to są też, mówię, informacje, informacje związane z sprawami materialnymi. Mhm, to karta, karta też mówiąca o konieczności edukacji, o takiej postawie, e, gotowości na to, że, że po prostu poprzez konsekwentną pracę, uczenie się możecie, że tak powiem, sięgnąć, e, sięgnąć wyżej, tak? Tak jak tutaj w te, w te gwiazdy. Dobrze, przyczyny i podstawy tego. Siedem mieczy. Siódemka mieczy to jest karta mm, e, mówiąca o takiej, akurat w tej talii, o takiej przyczynowości, czyli jeżeli coś się wydarzyło, to nie ma rzeczy jakby <laughs> mm, takiej konsekwencji, konsekwencji tego, że coś robimy i, i to w pewnym momencie przynosi skutek, tak? To jest też y, karta, która y, w tej pozycji może mówić o jakichś, prawda, umowach, może mówić o podpisywaniu czym, czy jakiejś tam negocjacji. Być może te, dlatego te pieniądze są małe, że, te, że tutaj musicie coś przenegocjować. Nie, nie jest to, wasze oczekiwania są większe. Chcielibyście, yy, yy, chcielibyście, żeby, ta, żeby, yy, żeby tutaj ta perspektywa była jakby większa, bardziej optymistyczna, ale no, niemniej jednak musicie zmierzyć się z tym, że musicie się wykazać większą, jakby taką bardziej przenikliwością, bardziej e, też sprawami, jakby zadbaniem o to, żeby e, być, przenegocjować coś, tak, zadbać o, o, o swoje bezpieczeństwo zdecydowanie w tej karcie, tak. Ok, to jest tutaj też karta związana, mm, to jest energia myśli, monet, ale też komunikacji, znaczy, przepraszam, myśli, a nie monet. I jest to karta mówiąca o takiej potrzebie e, pewnego sprytu, mogłabym powiedzieć, tak, bo też tak jest, to jest też karta Merkurego. Dobrze, i teraz tak, to jest wasza energia, co odchodzi do przeszłości, taka już jakby potrzeba, <laughs> to, nie wiem dlaczego, ale tak jak od pierwszej chwili pomyślałam, bo Eremita jest kartą, może tak nie jest stricte samotności, ale takiej jakby samotnej wędrówki, poszukiwania własnej prawdy, a tutaj odchodzi do przeszłości, czyli gdzieś tam droga, którą przebyliście, w tym momencie jakby jest ku ukończeniu, tak, i jakby to, to wyszlifowanie własnego, jak tutaj jest powiedziane w tej, w tej talii konkretnie, szlifuj we wasze wewnętrzne światło, czyli to, żebyś wiedział, w jakim kierunku zmierzasz, co jest twoim celem. Mhm. Jest jakby te, takim priorytetem i pozwól sobie nawet na tą samotność, tak? Czyli ta samotność to jest taka, już ten okres taki, takiej jak gdyby takiego oddalenia, introwertyczności już odchodzi do przeszłości, ma wpływ, bo, bo zawsze to ma na nas wpływ, to co się dzieje, jaki stan by nie był. Natomiast istotnym jest, bo tak jakby to jest wasza energia, że pewne uporządkowanie, usystematyzowanie jest jest jakby częścią wykonanej przez Was pracy, było niezbędne. I teraz uwaga, co jest w Waszej głowie? Powód do świętości, do radowania, do cieszenia się i tutaj z tej czwórki taki, hmm, no może nie jest akurat dla Was to obciążająca energia, bo, bo ta czwórka gdzieś idzie w parze, głównie z pannami, z, pan, z żywiołem panny, znaczy z żywiołem w sensie takim ogólnie energetycznym mówię. Tutaj macie trójeczkę kreatywną e, kielichów, czyli tak jak powiedziałam, powód do radości, do świętowania, do radowania się, do, e, do dzielenia się e, swoimi sukcesami. Jest w Waszej głowie, czyli chcecie mieć taki powód, chcecie się radować, chcecie, chcecie, świę, chcecie świętować, chcecie się cieszyć. Dobrze, teraz zobaczmy to yy, i to w takim układzie powiedziałam więcej niż dwie, czyli co najmniej trzy osoby. Być może tutaj może to być też powód do, nie wiem, do tego, że jakby i zwiększa się ilość osób w takiej najbliższej wasz, waszej rodzinie, coś, jakikolwiek powód do radości jest, tak? I chcecie ten powód jest waszym, posiadanie tego powodu jest waszym celem, tak? Okej, uwaga. I tutaj macie w pozycji mm, środ-, czy środek miesiąca mniej więcej królowę, królowę, e, <clears throat> mm, królowę mieczy. Królowa mieczy to jest, to jest osoba, energia, czy bliska Wam oczywiście, bo yy, znaczy w jakowym stopniu, bo to jest karta żywiołu yy, powietrza i nie jest to takie niespójne z panną <laughs> mimo wszystko. To jest karta osoby takiej uporządkowanej, analitycznej, e, która w sposób taki bardzo, bardzo zdroworozsądkowy daje Wam wsparcie, e, kieruje się intuicją. Tutaj nie ma emocji, to jest wszystko czarno-białe, klarowne. To może być osoba z Waszego otoczenia, to może, to może być też Wasza energia, że gdy to wszystko uporządkowaliście gdzieś po drodze, to z tego poziomu możecie podjąć, podjąć decyzję, możecie widzieć, macie wszystko czarno-białe, czyli widać po prostu, co, co jest Wam dane, tak? Do, tak jak tutaj są jakieś takie strefy, <laughs> strefy cienia, to tutaj jest jasność i klarowność, tak? Nie ma, nie ma wątpliwości, tak? Jakby co do kierunku i co do perspektywy, tak? Ok? Może być jakaś też propozycja, która do Was zmierza, ok? Taka dość, czy przede wszystkim jasna i klarowna, tak? To są jasne reguły gry. Dobrze, co jest w Waszej jaźni? No, dobrze, moi drodzy, koło fortuny. Ja powiedziałabym, że zmiana, zmiana i to jest taka zmiana na lepsze, zmiana, oczekiwanie tego lepszego. Tutaj w tych kartach to widać, bo tu jest zmęczenie, tu jest taka potrzeba zmiany perspektywy, to są jakoś trudy, jakieś takie uczucia. To mogą być też straty tutaj, te, bo w tej siódemce mieczy czasem są, są też karta jakichś tam strat. I tutaj chcecie czegoś nowego, chcecie zdecydowanej zmiany, tak? I ta zmiana do Was, do Was przychodzi ewidentnie, tak? Dobra, ok, patrzmy teraz.
<clears throat> Co, jak, jak otoczenie? Otoczenie bardzo fajne. Otoczenie jest, działa super, bo otoczenie daje Wam perspektywę, to są kwestie finansowe, to są kwestie takie perspektywiczne bardzo, jeżeli chodzi o finanse. Czyli tak jakby jest to, czy nie jakby, tylko jest to spójne tutaj z tą kartą rycerza monet, że przychodzą informacje, tutaj jest, jest perspektywa, jest wsparcie, jest coś może być związanego z Waszą rodziną, jakieś mogą być sukcesje, spadki, to może być perspektywa też pracy, czy jakiejś tam relacji, która jest taka bardzo, bardzo wspierająca. Co, czym jest takie zagrożenie w tym miesiącu? Dziesiątka, <laughs> dziesiątka kielichów. Dziesiątka kielichów jako zagrożenie. No, jakby oczekiwania idylli, tak powiedziałabym, tak, że to jednak to jeszcze nie jest ten czas, tak, czyli po prostu jakby chcecie się przenieść od razu ze czwóreczki do dziesiątki. No nie, moi drodzy, to nie tak szybko. <laughs> Trzeba tutaj drogę, prze, czyli jakby zbyt wysokie oczekiwania i zbyt wielkie marzenia o tym, że, że przenosicie się z jakiejś tam perspektywy ograniczającej, zmęczenia, wyczerpania od razu do czegoś idealnego, tak, no. Życie oczywiście się tak zdarza, tak, ale z reguły jednak jest to droga, e, droga, którą trzeba przemierzyć, tak na przykład tak jak przemierza ją, uwaga, e, giermek mieczy, tak, przepraszam, giermek monet. Giermek monet idzie powoli, uczy się, jest gotowy na to, gotowy jest na pewną, powiedziałabym, powolność, tak, i edukację, i ma w swojej naturze taką postawę, tak, takiej gotowości. Dobra, a co jest szansą? Hmm. Szansą jest zaczęcie wszystkiego od nowa, moi drodzy, karta głupca. Karta głupca, wejście w nowe, wejście nowe, na spontanie, wejście w nowe, może bez przygotowania. I to jest u Was szansa, tak, zdecydowanie nowe. Czyli jeżeli jest, pojawia się coś nowego, to to jest Wasza szansa. Dobra. I to są wielkie arkana, tu jak zwykle mówić, nie ma żartu. I co na końcu? Trójeczka. I uwaga, macie trójeczkę w głowie i macie trójeczkę na końcu. Trzy monety, trzy monety to kreacja, to perspektywa, gra zespołowa. Bardzo, bardzo fajna karta. Te dwie fajne karty tutaj u góry. Ogólnie uważam, że ten Wasz rozkład mówi o tym, że ten miesiąc będzie dla Was dobry, powiedziałabym wręcz bardzo dobry i tego się trzymajmy, jeżeli to z Wami rezonuje, to idźcie w to. Jeżeli coś, bo wiadomo, to jest rozkład, wiadomo jest, że jest to rozkład ogólny, to poszukajcie być może tam, gdzie macie filmu, gdzie macie Wasz ascendent, gdzie macie swój księżyc, Wasz księżyc, czy ważne planety osobiste. Dobrze, to tyle, jeżeli chodzi o przekaz na ten miesiąc dla osób spod znaku Panny. Wszystkiego dobrego, dbajcie o siebie. Zapraszam do komentowania, zapraszam do subskrypcji mojego kanału Destiny Divine.